Dawno nas tu nie było, tak? Fidelek? No, dawno nie było przekąsek dodatkowych. Ciekawe, czy pamiętasz? Jak guzik naciśniesz, to coś dostaniesz, tak? To dawaj, naciśnij guzik. No, zobaczymy, czy pamiętasz po dłuższej przerwie. No, jak się naciśnie guzik, to co się dostanie? A gdzie jest guzik? No, naciśnij guzik. Tu masz guzik. Ale gdzie jest? Tu jest. Tak? To jeszcze raz. Dobrze. Masz jednego małego przysmaka. Tak, już daj mi odkręcić, tak. O. Jeden. Jeden. Chcesz jeszcze jednego? Ale czemu mnie łapką? No fajnie łapką, no. Chcesz? A to słucham cię. Co się mówi? No, co się mówi? Co się mówi? Ale guzikiem proszę. Guzikiem proszę. Guzikiem tam. No, naciśnij guzik. No ja wiem. Dawaj, tam masz guzik. Gdzie ten guzik leży? Smaczki? Tam masz guzik. No kliknij go. Dawaj go, kliknij. Tu. Dobrze, masz. I tyle. Mam nadzieję, że niedługo będziemy mogli więcej ponagrywać. Co, Fidelek? Tak? Tak. No, dobry Fidelek.